Zij dronk ranja met een rietje, mijn Sofietje, op een Amsterdams terras. Zij was Hollands als het gras, als een molen aan de plas. Ik wist niet wat ik moest zeggen, haar uit moest leggen. Iets wat Cupido wel weet, dat ze mij meteen iets deed, meteen iets deed. Ik zag meisjes in Parijs en in Turijn, in Helsinki en Londen en Berlijn, waar ik op de wijde wereld was, zij mochten er wel zijn. Maar de mooiste van de mooiste is Sophie, in de liefde is ze zeker een genie. Want een meisje als Sofietje is een lente-symfonie. In haar stem hoor ik een liedje, een melodietje. Het is een liedje met een lach, dat ik hoor sinds ik haar zag, sinds ik haar zag. Na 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 na. Ik zag meisjes in Parijs en in Turijn, in Helsinki en Londen en Berlijn, waar ik op de wijde wereld was. Zij mochten er wel zijn.
Hej, hej!
Cześć.
Dorendo, chciałem Ci podziękować, że tak pięknie powitałaś widzów piosenką.
Ach, <laughs> powitałam widzów, nie wiedziałam.
Ja się nawet zastanawiałem w pierwszej chwili, bo Dorenda nuciła, ja byłem w drugim pomieszczeniu, w jakim języku jest ta piosenka? No i okazuje się, że to jest piosenka holenderska.
Tak.
A czy możesz powiedzieć o czym?
Tak, to jest stara piosenka, chyba z lat 50. czy coś takiego, wtedy to był jakiś hit. I to jest o dziewczynie, która się nazywa Sophie i piła lemoniadę w ogródku gdzieś w Amsterdamie.
Okej.
I ta osoba, która to śpiewa, zobaczyła ją i ona się jemu bardzo spodobała, bo była taka ładna.
Okej, no. <laughs> No. Był to jakiś teledysk do tej piosenki?
Nie wiem.
<laughs> Słuchajcie, a my tymczasem doszliśmy wczoraj już tutaj do chatki na wieczór.
I tak naprawdę spędziliśmy bardzo pracowicie czas, bo troszeczkę trzeba było posprzątać, różne rzeczy poogarniać, naczynia umyć i takie tam.
Troszeczkę. <laughs> 2 dni sprzątaliśmy. No nie, półtora.
Półtora. Bo dzisiaj spodziewamy się tutaj grupy osób znajomych z Łódzka. Właśnie mieli już być,
2 godziny temu już mieli być.
dlatego czekamy, nudzimy się i postanowiliśmy dla Was zrobić vlog.
Siedzimy i czekamy.
Jak pokazałem tutaj przed chwilą, albo teraz to oglądacie, pogoda nieciekawa dziś. Niestety trochę padało, dlatego też tak pewnie Dorenda zdecydowała się, że pogra na gitarze.
Tak, bo to nie jest pogoda, żeby wyjść. No, jedyne co ja wyszłam, to tutaj 20 metrów, żeby zbierać jakieś kwiaty na stół.
No.
A tak to pół dnia padało i w ogóle jest nieprzyjemnie. Teraz się trochę wypogodziło dopiero.
Chcieliśmy iść na spacer, ale potem się okazało, że już jest ta godzina, że powinniśmy być w chacie, że oni właśnie lada chwila mogą przyjść. Widzicie, 2 godziny nie przyszli, więc pewnie za chwilę przyjdą.
Pewnie ścieżki są śliskie i idą wolno.
Oni idą główną granią przez Szpyci. Dalej w sumie nie wiem, czy będą schodzić do Dzembroni i jakoś tutaj podchodzić. Szczerze mówiąc, nie wiem dokładnie, którędy idą, ale mieli iść główną granią, z tego co zrozumiałem, jak rozmawialiśmy przez telefon.
Tak.
No jakie mamy plany na następne dni, no to też troszeczkę wszystko zależy oczywiście od pogody, ale my też planujemy, słuchajcie, wycieczkę i myślę, że zabierzemy Was również wtedy na taki spontaniczny vlog.
Tak. A może tym razem ich nie zabierzemy?
<laughs> Może. <laughs> Słuchajcie, mamy cały sprzęt, wzięliśmy namiot, maty, no, ubrania, kuchenkę wzięliśmy, wszystko wzięliśmy, także jesteśmy przygotowani. Pokażemy Wam kuchenkę, mamy najmniejszą i najlżejszą kuchenkę na świecie, jaka jest.
Tak.
Tytanowa waży 22 gramy albo 21, już nie pamiętam, ale tyle co nic. <laughs> Można ją przenosić w policzku, w środku, tam.
A to musisz pokazać jak wtedy.
Jak będę pokazywał, to ją właśnie z buzi wyjmę.
No właśnie. Tak.
<laughs> Dobra, zaczynamy głupio gadać, albo szczególnie ja, <laughs>
A nawet jeszcze nic nie wypił dzisiaj.
więc myślę, że to jest ten moment, że powinniśmy się pożegnać.
Tak.
<laughs> Chyba że Dorenda coś dodaje.
Nie.
Nie. Wczoraj pięknie, słuchajcie, poszły wyświetlenia filmu, także trzymajcie też tak dzisiaj. I zbliżamy się do 2 milionów wyświetleń na kanale. Dosłownie sprawdzałem, dzisiaj brakuje niecałe chyba 3000 wyświetleń, także to może być nawet jutro. Może nawet dziś, albo pojutrze.
O.
No, w każdym razie w najbliższych dniach. <laughs> Pa!
Pa. <clears throat>